Sponsorem programu jest Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Siemaneczko! Witajcie w kolejnym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Kilka elementów tuningu, jeszcze jedną przestrogę, kolejną wizytę w Krzyżowej, porady i wyjaśnienia eksperta, nostalgiczny zlot Jelcza. Cała naprzód! Widzę, że jesteśmy w komplecie, więc zaczynamy jak zwykle stroboskopem.
19. zlot Master Truck, którego master sponsorem jest Orlen, przeszedł już do historii. Przez 3 dni lotnisko Aeroklubu Opolskiego i Autodrom Ośrodka Delta w Polskiej Nowej Wsi koło Opola tętniły odmiennym od codzienności rytmem. Z całej Europy przyjechało ponad 1000 ciężarówek, budząc zachwyt zlotowej publiczności. Zlot odwiedziło powyżej 100 tysięcy osób, którym przygotowano mnóstwo dodatkowych atrakcji. Pokazy zręczności motocyklistów na ziemi konkurowały z emocjonującymi akrobacjami w przestworzach. Zacięte boje toczyły pojazdy startujące w zawodach w Drag Race, a na placu konkursowym co rusz ogłaszano kolejnych zwycięzców w rozmaitych konkurencjach zręcznościowo-sprawnościowych. Kto nie przyjechał na zlot, niech żałuje i pilnie ogląda następne odcinki na osi, bo już wkrótce w kilku relacjach pokażemy, co działo się na opolskim zlocie Master Truck. 135 lat temu, 24 lipca 1888 roku, Szkot John Boyd Dunlop zgłosił do opatentowania oponę pneumatyczną na bicykla i w tym samym roku uzyskał patent. Unieważniono go już po 2 latach, kiedy wyszło na jaw, że 43 lata wcześniej ochronę patentową na oponę pneumatyczną swojego pomysłu uzyskał inny Szkot Robert William Thompson. Wynalazcy działali niezależnie, ale idea opracowana przez Thompsona pojawiła się chyba za wcześnie. Dopiero Dunlop trafił na podatny grunt, bo właśnie rozpoczynała się era motoryzacji, a wraz z nią lawinowo rosnący popyt na pneumatyki. Zrodzone w szkockich umysłach rozwiązanie wypada uznać za genialne, bowiem do tej pory nie wynaleziono niczego lepszego.
Do Jelcza na zlot Jelczy jeździmy zawsze z chęcią. Zobaczcie, jakie były tam pojazdy.
Tradycje jelczańskich zakładów samochodowych są stale kultywowane przez licznych fanów tego producenta. Corocznym świętem tej zasłużonej dla Polski marki jest zlot Jelcza w Jelczu.
Rozwijamy się, co roku frekwencja rośnie. W tym roku zrobiliśmy po prostu taką inicjatywę, że połączyliśmy resztę świata do tego, czyli mógł przyjechać każdy, kto ma auto zabytkowe, auto ciekawe, niepowtarzalne.
Faktycznie ciężarówek i autobusów Jelcz jest niewiele, dlatego zanim pojawią się kolejne ocalone przed złomowaniem modele, zlot wspiera się innymi samochodami z epoki. Ale najważniejsze są Jelcze, które co jakiś czas objawiają się tu i tam. Wiele z nich jest naprawdę unikalnych, jak ten prototyp.
Przyjechaliśmy prototypem Jelcza RT-01, wyprodukowanym w 1992 roku przez Jelczańskie Zakłady Samochodowe na potrzeby Państwowej Straży Pożarnej. Ten oto pojazd to jest pojazd ciężki ratownictwa technicznego, który był wykorzystywany przy zdarzeniach drogowych, klęskach żywiołowych, ze względu na to, że ma na sobie zamontowanego HDS-a.
Dzisiaj to może dziwić, ale w tamtych czasach ratownictwo drogowe było w powijakach.
Tylko ta jedna sztuka została wyprodukowana i przekazana do czynnej służby, do komendy, wtedy jeszcze Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu, do jednostki numer 5, która specjalizuje się w ratownictwie technicznym.
Dodajmy, że mimo wieku Jelcz nadal jest w czynnej służbie i w każdej chwili może ruszyć na akcję. Natomiast byłoby lepiej, aby ten Jelcz z 1988 roku nie wracał do pracy. Służył bowiem w milicji obywatelskiej.
Jestem w Jelczu Laskowicach, no to musiałem przyjechać Jelczem. Historia tego pojazdu to jest po prostu 46 tysięcy, może powiem, że ma przebiegu od nowości, liczniki są plombowane.
I chociaż ten Jelcz ma lepszą prasę niż Hydromil czy słynna milicyjna suka, to pokazuje, że źródłem takich oldtimerów są służby mundurowe, które długo trzymały je na stanie. Kolejny egzemplarz z 1985 roku ma podobną historię.
Jest to Jelcz 325, wolno ssący, 180 koni mechanicznych i jest tak jak z niedużym przebiegiem służył w policji, w poznańskiej policji. Pojazd jest sprawny, jeżdżący, zresztą 200 km Przyszedł bez zastrzeżeń. Mamy nadzieję, że wróci tak samo o własnych siłach.
Czyli jednak milicja obywatelska miała swoje plusy. Uratowała kilka Jelczy przed złomowaniem. Dobre i to. Zlot Jelcza obejmował też inne ciekawe pojazdy.
Najciekawszy pojazd dzisiaj i najstarszy to jest ten proszkowóz, który tu stoi. To jest 74 rok. Tych aut wyprodukowano wspólnie z Totalem niewiele i do dzisiaj zostało ich niewiele w Polsce. Volvo FH12. Nie musimy dodawać, że takie samochody zjeżdżały w latach 90. z taśmy montażowej w zakładu w Jelczu.
Szkoda, że Jelcz nie przetrwał do naszych czasów. Ciekawe, jakie pojazdy produkowałby obecnie. Na szczęście są fani marki i zlot Jelcza, które pozwalają przenieść się w stare, dobre czasy.
Myślę, że ta koncepcja dwóch światów teraz już przetrwa. Będą dwa światy, zlot Jelcza i reszty świata.
Dla wielu, zwłaszcza starszych osób, Jelcz to cały świat, który, jak nasza planeta, wymaga troskliwej opieki, aby młodsze pokolenia także mogły go poznać.
Jak dobrze, że są tacy pasjonaci. A teraz zapraszam naszego eksperta Rafała Kochanowskiego, który odpowie na pytanie widza. Pan Tomasz z Grodziska Mazowieckiego pyta, jakie są dopuszczalne przypadki wyjmowania karty kierowcy? Rafał, jakie?
Tak, bardzo częste pytanie. Kierowcy tutaj nie mają takiej dokładnej wiedzy, a wiedza parkingowa jest bardzo rozbudowana i nie do końca prawidłowa. Przede wszystkim jest artykuł 34 rozporządzenia nr 165 z 2014 roku, który dokładnie mówi, w jaki sposób używamy karty kierowcy bądź wykresówki. Tutaj się skupmy tylko już na karcie kierowcy. Czyli karty kierowcy stosuje się w dniach, kiedy się prowadzi pojazd, to jest jasne i logiczne. Nie wyjmuje się przed zakończeniem dziennego okresu pracy. Tak mówi ogólnie w skrócie przepis. Chyba że jej wyjęcie jest dopuszczalne z innych powodów. No i to jest takie ciekawe stwierdzenie, te inne powody. Co to może być? No, wyjmujemy kartę, jak przesiadamy się w załodze dwuosobowej. No, to jest wiadome, to jest ten inny powód. Kontrola drogowa też jest inny powód, wiadomo, trzeba wyjąć kartę do kontroli. Ale też wcale nie jest zabronione wyjęcie karty w trakcie przerwy, gdzie kierowca udaje się do jakiegoś pomieszczenia socjalnego, a w międzyczasie pracownicy serwisowi, nie wiem, manewrujący pojazdem będą dokonywali jakiegoś przemieszczenia się tym pojazdem, więc to też nie jest zabronione, bo to jest ten tak zwany inny powód do wyjęcia karty. Ja udaję się na przerwę do pomieszczenia socjalnego, a w tym czasie może nawet pojazd się mój przemieszczać. To nie jest tak, że ja jestem z nim związany, przyszyty, przykajdankowany i w ogóle tam nikt inny nie może nim jeździć. Nie, no Taka jest możliwość. To są te inne powody do wyjęcia karty. Także tak chyba mniej więcej wyjaśniłem. Można sobie tutaj coś z tych innych powodów jeszcze pewnie wymyśleć, dobrać.
Dziękuję ślicznie za merytoryczną odpowiedź. A teraz zapraszam Was na chwilę przerwy, po której zobaczycie kilka elementów tuningu, jeszcze jedną przestrogę, kolejną wizytę Krzyżowej. Wracamy za moment. Słuchajcie, zajrzymy teraz do Krzyżowej, gdzie Polska Unia Transportu zaprasza przewoźników. Zobaczcie.
Polska Unia Transportu od początku swojego istnienia dba o swoich członków, przewoźników. To z myślą o nich organizuje szkolenia uświadamiające im zmiany prawne oraz pomaga wychodzić obronną ręką z sytuacji kryzysowych. Wykłady specjalistów zaproszonych na doroczne spotkanie w Krzyżowej pomagają na przykład lepiej sobie radzić, gdy między przewoźnikiem a jego klientem pojawi się konflikt zagrożony karami umownymi lub roszczeniami.
Przyjmowanie roszczeń od kontrahentów, nieuzasadnionych roszczeń, to jest właśnie ten element, który działa z opóźnionym zapłonem. Czyli tutaj należałoby się zastanowić faktycznie, czy my jako przewoźnicy faktycznie w tym szerokim procesie logistycznym odpowiadamy za wszelkie elementy, czyli co złego to przewoźnik.
Szkolenia Polskiej Unii Transportu pomagają bronić się przed takimi sytuacjami oraz uczą, jak sobie z nimi radzić, gdy już wystąpią. Dlatego prelekcje prawników i ekspertów na tego typu tematy cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Wiedza na ten temat to ogromna oszczędność prowadzenia działalności transportowej. Zyskiem jest także redukcja kradzieży. Taką ofertę prezentowała w Krzyżowej firma Moja.
Dzisiaj aplikacja mobilna powoli zaczyna zastępować tradycyjną kartę plastikową, a mówię tutaj o bezpieczeństwie, ponieważ unikamy możliwości kradzieży takiej karty bądź też zeskanowania paska magnetycznego.
Technologia firmy Moja zapobiega takim sytuacjom, a przy tym jest prosta w obsłudze. Oprócz tego Moja wprowadziła nową aplikację do zbierania punktów lojalnościowych.
Aplikacja Supermoja pozwalająca zbierać punkty za każdy zatankowany litr paliwa, a następnie punkty te kierowca czy też osoba prywatna może wymieniać na atrakcyjne nagrody.
Kolejna nowość Moja to inwestycje w rozwój elektromobilności.
Zainwestujemy duże środki w sieć ładowarek elektrycznych, ponieważ również o tym segmencie klienta i segmencie pojazdów bardzo mocno myślimy.
To bardzo dobry kierunek działania. W końcu klienci sieci Moja także coraz częściej użytkują samochody elektryczne. I zamiast nerwowo poszukiwać najbliższej ładowarki, odwiedzą znaną, pewną i prokonsumencko nastawioną stację paliw. To także duża oszczędność i czasu, i pieniędzy.
W następnym odcinku ostatni raz zajrzymy do Krzyżowej, a cykl Nie zabijaj, nie daj się zabić nie da się zakończyć. Popatrzcie.
Drogi szybkiego ruchu i autostrady mają pod względem bezpieczeństwa ruchu drogowego dwa oblicza. Pierwsze napawa optymizmem, bo dzięki skanalizowaniu ruchu i bezkolizyjnym skrzyżowaniom na tych drogach dochodzi do mniejszej ilości wypadków. Druga strona medalu nie jest już tak cukierkowa, bo jeśli już coś się wydarzy, to skutki są zwykle najgorsze z możliwych, za sprawą większych prędkości, z jakimi jeździ się tymi szlakami. Przykładem niech będzie jedno z nieszczęść, do którego doszło na opolskim odcinku A4. Samochód osobowy, którym podróżowała czteroosobowa rodzina, uderzył w naczepę ciężarówki. Jak ustalono, do zderzenia doprowadził kierowca pojazdu osobowego. Na ratunek przybyło 5 jednostek straży pożarnej, do akcji zaangażowano też lotnicze pogotowie ratunkowe. Przez 2 godziny trwała reanimacja 24-letniej kobiety, ale niestety nie udało się jej uratować. Walkę o życie przegrał także dwulatek, przetransportowany do szpitala helikopterem. Kierowca osobówki i jego czteroletnia córka zostali odwiezieni do szpitala karetkami. Dziewczynka była w dość dobrym stanie ogólnym, bez zagrażających życiu obrażeń ciała, podobnie jak jej ojciec, który wymagał konsultacji ortopedycznej. Ta tragedia z pewnością będzie do końca życia prześladować pozostałych przy życiu członków tej rodziny. Uważajcie więc i miejcie w sobie choć trochę pokory. Nikt nie jest doskonały, a kruchość ludzkiego życia sprawia, że wiele nie trzeba, aby skutek był najgorszy z możliwych. Nie zabijajcie i nie dajcie się zabić. A teraz już pora na naszych komentatorów. Andrzej i Romek, prosimy.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na osi, w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić, w którym będziemy analizować zdarzenia drogowe.
Dzień dobry.
Jest ze mną Andrzej Wachowski, jak zwykle, i to właśnie razem z nim będziemy tutaj działać.
I Roman Latyn właśnie, który mi będzie pomagał, będziemy oceniać, dlaczego się wydarzyły różne wypadki, czy różne jakieś sytuacje na drodze. Będziemy chcieli to ocenić, no i podzielić się z Wami naszymi opiniami. Zapraszam do oglądania.
Zabieramy się do roboty. Tu jesteśmy na drodze w Polsce. Jedziemy wolno i nagle
Może za wolno. PSL.
No.
Może się nie spodobał ten PSL temu panu. Nie wiem, o co tu chodzi, ale po prostu,
No należy się domyślać chyba.
że ten z przeciwka pisał SMS-a, zasłabł, albo
Nie, on wyprzedzał na trzeciego.
to gdzie wyprzedzał?
No, poklatkowo pooglądamy.
No, coś mi się wydaje, że on nie wyprzedzał.
Tu, a tam jest pojazd.
Nie, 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 on nie wyprzedzał na trzeciego. On po prostu z tego pasa zjechał. Pojazd jest daleko za nim. On jechał przed tym pojazdem i zjechał na lewy pas przeciwległy. To nie ma wyprzedzania. Jakby on wyprzedzał, to by zjeżdżał w tą stronę, a nie w tę stronę. On po prostu jechał przed tym pojazdem i zaczął zjeżdżać na przeciwległy pas ruchu.
Z niewiadomej przyczyny w takim razie.
Tak, tak. A tu dwa pojazdy ucierpiały. I co z ludźmi? Bum. Przecież to był strzał niesamowity. Plus ten, co miał kamerę, tak? I tutaj jedziemy sobie prawidłowo, jednoznacznie <laughs> dużą szybkością, bo te pojazdy się wleką dosłownie bardzo pomału. No. A tu ktoś taranuje z przeciwka i jedzie i ja nawet się dziwię, że ten niebieski nie zrobił jakiegoś takiego skrętu w prawo przy tej... Zrobił, ale za późno. Zrobił, ale za późno.
Za późno.
Gdyby to zrobił szybciej, no to może tylko ten niebieski mógłby uniknąć, bo ten z tą kamerą by nie uniknął, bo on nie widział do przodu.
Mógłby uniknąć.
Jak byś to nazwał?
No, mówiłeś o tym, że staranował.
No, staranowo.
A że staranował dwa pojazdy, to był podwójny taran.
No możemy nazwać. Podwójny taran. Miejmy nadzieję, że przeżyli ci ludzie. No, ten...
Zapraszam do naszego kanału na YouTubie. Oglądajcie ponownie te analizy.
Możecie jeszcze raz to zobaczyć, przeanalizować. No.
Może macie odrębne zdanie, więc napiszcie do nas o tym. I będzie nam miło, jak zostawicie lajka i jak weźmiecie subskrypcję naszego kanału.
Lajkujcie. Subskrypcje. Tak jest. Dokładnie. Ja zapraszam już za tydzień do programu Na osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do zobaczenia.
To nie koniec naszych przestróg, a teraz troszeczkę weselsze tematy. Stuningowane ciężarówki. Zobaczcie.
Tuning ciężarówek to okazja do puszczenia wodzy fantazji. Jeśli jest pomysł i środki, to można niemal całkowicie zmienić wizerunek zwykłej ciężarówki. Ale życie składa się z detali, więc i na efekt końcowy składa się wiele czynników. Przyjrzyjmy się na przykład kierownicom. To także obiekt, który można stuningować. Nasi eksperci od lat zauważają, że niepozorny wolant może być dziełem sztuki.
Oczywiście, że kierownica również może być dziełem sztuki. Gdyby było inaczej, we wszystkich samochodach montowaliby taką samą. Ale nawet różnice między kierownicami różnych producentów to może być jednak za mało.
Tuning fajery to czasem konieczność, no bo jakby wyglądała kabina cała w skórach i do tego plastikowa kierownica.
Pasowałaby jak pięść do oka. Nawet obszycie skórą by nie pomogło, zwłaszcza wtedy, gdy ciężarówka ma być celowo postarzona.
Fani Scanii często tak robią, że wstawiają wolant z lat 60. No i wtedy jest ładnie.
Może i ładnie, ale trzymać takie koło od rydwanu przez wiele godzin to żadna przyjemność.
Tobie tylko przyjemności w głowie, a tu chodzi o wygląd. Grzegorz, a co ty o tym sądzisz?
Ja myślę, że koło kierownicy a la koło rydwanu to powinno być stosowane w oldtimerach, bo w nowych samochodach trochę razi.
Przywykliśmy już dawno do przycisków sterowania w kierownicach. Gdzie się więc teraz steruje radiem?
Koło kierownicy przeszło, oj, wielką rewolucję. Ja pamiętam <laughs> jeszcze plecionki na kierownicach Jelcza, takie <laughs> oplatane. To był szał.
Albo pierścień klaksonu. No, pięknie by to wyglądało i szkoda byłoby to zaprzepaścić.
Nie zbliżaj się do przepaści, to nie zaprzepaścisz. Jakie inne niż skóra materiały pojawiają się na kierownicach?
Historycznie to było drewno, stal i skóra. Dzisiaj króluje plastik.
Powiedzcie, czego spodziewać się po tuningu koła kierowniczego. Koło jest w końcu tylko kołem.
Ale wcale nie musi być kołem. W pojazdach koncepcyjnych producenci wtedy pokazują już całkiem inne kształty tej, no nazwijmy kierownicy, a szkoda.
Dziś kierownica może być zbliżona do kwadratu lub prostokąta. Już Fiat Panda trzeciej generacji pokazał, że to niekoniecznie musi być koło.
No na razie kwadratura koła to sprawdza się w samochodach osobowych i dostawczych, ale kto wie, może pojawi się i w ciężarowych.
Nie wiem, co na to powiedzą kierowcy zawodowi, ale jak się nie spodoba, to sobie zainstalują koło od rydwanu.
Byle nie deskę sedesową. A co sądzicie o joystickach? Futurolodzy przewidywali taki rozwój sterowania.
No, w maszynach budowlanych już to się przyjęło, chociaż wymaga to przyzwyczajenia przez operatora, ale jest to bardzo ergonomiczne.
A co wtedy z poduszką powietrzną? Gdzie ją zamontować? Albo manetki od kierunkowskazów na przykład.
No i gdzie ta przyjemność z jazdy? Nie wyobrażam sobie joysticka zamiast kierownicy. No i nie wiadomo, z której ręki to obsługiwać.
Mądrze gadasz, ale gdyby jednak joysticki weszły w użycie, jak to wpłynie na tuning?
To kolejna szansa na upiększenie. Pamiętacie takie gałki na dźwignię zmiany biegów z zatopionym w przeźroczystym plastiku samochodzikiem?
Może by do tego wrócić.
Albo jak to czasami bywa w samochodach amerykańskich, można zainstalować dźwignię w kształcie strzelby. <laughs> Już sobie wyobrażam reakcję policji w czasie kontroli drogowej.
No jak w takim aucie nie zginąć? Każą ręce na kierownicę, a policjant zobaczy obok taką szczelbę. No.
Może lepiej nie wiedzieć. I może lepiej, że jak na razie kierownica jest nadal kierownicą. Do następnego Truck Story.
Na dziś kończymy, a w następnym odcinku zobaczycie kilka targowych wspomnień, kolejną analizę wypadku, relację z ciekawego wydarzenia, eksperta odpowiadającego na pytanie. Zlot aut marki Dodge. Zaglądajcie również do naszej branżowej prasy oraz na nasze strony internetowe. Do następnego!
Uśmiech.
Aha, o.
Wiem, dlaczego tak jest. Powinnam tu Jacka Danielsa pić, a nie herbatkę.
No.
O, ale nie wiem, jeszcze da radę? Tak, bo to się kończy ten gaz, dobrze.
Oj kurwa. Dobra, jeszcze raz całość.
Dwójkę, panie, dwójkę.
A to mówiłem jo, klepitko.
A i troszkę tam, tak. Chciałem naturalność zachować. <laughs>
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.